Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam takie figurki kotów. Każdemu z nich nadałam jakieś imię i są koty dzikie i domowe, są różnych ras. Zaraz Wam pokażę. To jest kot syjamski, nazywa się Syjamek. Ma niebieskie oczy, długi ogon. No, gapi się na nas. Taki kot, to był pierwszy kot, jaki miałam, bo to było w gazetkach, się go kolekcjonowało. No dobrze, go odłożymy tu na bok. Albo niech tu sobie będzie. Teraz była... To jest ruska. To jest kot rosyjski niebieski, dlatego się tak nazywa, bo każdy kot nazywa się od rasy. Oczy ma zielone. Jest taki szary, wcale nie niebieski. <laughs> Niech tu sobie stanie obok Syjamka. Chodźcie tutaj trochę bliżej do kamery. I teraz był... Nie będę go tak i tak chyba po kolei robić. To jest Plamek. Lampart. Chyba każdy wie, co to lampart, nie? Paszczę tu otwiera, chce nas zjeść. Wow. Oczy ma niebieskie. Tak wygląda. No. Następna była orientalna, kot orientalny. No, ma duże uszy bardzo. Takie żółte futerko, biały brzuch. No, tak mniej więcej wygląda. Właściwie tak wygląda. I następny tiger, tygrys. Tygrys to wiadomo, w paski, czarne. Nie wiem, jaki to jest tygrys, bym musiała sprawdzić. Odłożę go. To jest kot rasy Maine Coon. Nazywa się Kunka. W uszach ma różowe. Brzuch biały. Odłożę ją. I teraz to już nie pamiętam kolejności, więc będę po prostu. To jest Devon Rex. Nie wiem dokładnie, jak wymawiać. Reksia. Futerko ma takie dziwne, takie no, chropowate.
O, przewróciło się. To jest jaguar, jaguana. Centki. No, jaguar po prostu. Podobny jest do lamparta. To jest karakal. Nazywa się karakan. I mało zna tego kota, ale jest taki kot. Jest trochę mniejszy taki. Taki coś trochę jak... Taki przypomina trochę rysia, w sensie uszy ma takie no, coś na końcu, takie zakończenia, pędzelki i tak dalej, jak ryś. Ryś też będzie, miałam dwa rysie, ale jednego zgubiłam. Długa historia. To jest kot bengalski, Benek. Tu ma trochę centków, trochę pasków, taki kot. I się gapi. <laughs> To jest Śnieżka, pantera śnieżna. No i wygląda też podobnie bardzo jak tutaj lampart, jak jaguar. Następny jest lew, nazywa się Lion. Paszczę ma czerwoną bardzo. Grzywę, jak to lew ma, to nie jest lwica. Dalej jest serwal, serwek. Też taki mniejszy kot. Może nie aż taki mały, ale też mniejszy. Kropki ma. Trochę pasków. Ten to jest kot brytyjski, nazywa się Brytanik. Jest szary i te oczy powinny być takie mocno pomarańczowe. Ja próbowałam mu zrobić pisakiem, ale nie wyszło i teraz są takie biało-pomarańczowe. O nim to nie ma co za dużo mówić, jest taki szarawy. Bardzo ładny kot. A to jest bardzo śmieszny kot, szkocki zwisouchy, nazywa się Zwisek. I zobaczcie, właśnie cechą charakterystycznych jest tych kotów jest takie uszy. Są takie uszy, przepraszam. O, oczy ma pomarańczowe właśnie jak powinien mieć tamten, zobaczcie. To on powinien mieć takie oczy. Ale już nieważne. To jest Sfinks. Uszy ma ogromne, największe chyba z tych wszystkich kotów. Sfinks wygląda tak, jak wiadomo sierści nie ma, no może prawie nie ma, nie wiem dokładnie jak to jest ze sfinksami.
<laughs> I następny to jest moja ulubiona Norweżka. Aha, tamten to jest Finek. To jest Norweżka, kot norweski leśny, moja ulubiona rasa. Jest bardzo ładny kot z niej. O, taka. To jest, wiadomo, gepard. Gepardy ja bardzo lubię. Jest nawet na obrazku mojego kanału. Kropki ma, jak to gepard, i takie pod oczami, takie kreski. Dalej jest europejski krótkowłosy, taki zwykły kot. Ma oczy zielone, pręgi. Też czarna pantera, czarnusia. Aha, to się nazywa Złotka, dlatego, że jest... Chodzi o to, że mój kot jest taki trochę ma, on jest ogólnie nierasowy, ale trochę ma właśnie z europejskiego krótkowłosego i dlatego ją tak nazwałam. To jest czarnusia, czarna pantera, jak widać. Otwiera paszczę, zęby ma białe. Następna jest białka, to jest biały tygrys. Oczy ma śliczne niebieskie. To jest Perek, kot perski. Oczy ma żółte, takie złote, jak Złotka miała, jak była mała. No i się nie figurka oczywiście, tylko mój kot. To jest ryś europejski, chyba, euroazjatycki, przepraszam. Jakoś tak było, nie pamiętam nazwy, nazywa się Eurek. I to jest kot. Nie powiem. Nie powiem, jaka to rasa. Spróbujcie zgadnąć sami i napiszcie w komentarzach, jaka to jest rasa. Bo jest bardzo śmieszne, zobaczcie. <laughs> I to już chyba były wszystkie koty, zobaczcie. I napiszcie mi, jakiej rasy jest ten kot. Jestem ciekawa, czy wam się uda. Pa!